Wprowadzenie. Istota połączenia z Bogiem. Modlitwa to coś więcej niż wypowiadane słowa. To niewidzialny most łączący nas ze Stwórcą, akt wiary, który przekracza świat fizyczny i prowadzi nas do wewnętrznego pokoju. W świecie pełnym rozproszeń, gdzie codzienna gonitwa często tłumi naszą duchowość, zatrzymanie się na chwilę modlitwy jest zaproszeniem do zwolnienia tempa i ponownego odkrycia najgłębszego sensu istnienia – relacji z Bogiem. Często jednak pojawiają się pytania, jak modlić się skutecznie? Czy Bóg mnie słyszy? Dlaczego niektóre modlitwy wydają się niewysłuchane? Te wątpliwości są naturalne i stanowią część drogi każdego, kto pragnie zbliżyć się do Pana. Prawda jest jednak taka, że modlitwa to coś więcej niż technika czy magiczna formuła. To doświadczenie oddania i szczerości. A jak każde znaczące doświadczenie, staje się bogatsze, gdy odpowiednio się do niego przygotujemy. Wyobraź sobie modlitwę jako dialog z kimś, kto kocha cię bezwarunkowo. Przed spotkaniem z kimś ważnym zazwyczaj się przygotowujemy, wybieramy odpowiedni czas, zastanawiamy się, co chcemy powiedzieć i staramy się, aby to spotkanie było wyjątkowe. Podobnie modlitwa z intencją to nie tylko mówienie, ale także słuchanie i bycie w pełni obecnym. Na przestrzeni dziejów wielcy ludzie wiary pozostawili inspirujące przykłady tego, jak modlitwa zmieniała ich życie. Od pełnych uwielbienia i skruchy psalmów Dawida po głębokie wołania Jezusa w ogrodzie Getsemani widzimy, że modlitwa jest praktyką wymagającą intencjonalności i gotowości. Dla wielu jest to najpotężniejszy moment dnia, kiedy wszelkie zewnętrzne hałasy milkną, a pozostaje tylko dźwięk duszy szukającej Boga. Dlatego zrozumienie, jak lepiej przygotować się do modlitwy, jest kluczowe. Przygotowanie to nie tylko rytuały czy formalności, ale stworzenie warunków, w których nasz umysł i serce będą otwarte na Bożą obecność. Tak jak ziemia musi być zaorana przed zasianiem nasion, tak nasza dusza musi być gotowa na spotkanie z Bogiem. Te święte chwile zaczynają się na długo przed wypowiedzeniem pierwszego słowa. Rodzą się z autentycznego pragnienia połączenia z tym, który zna nas lepiej niż my sami. Kiedy przygotowujemy się świadomie, modlitwa przestaje być mechanicznym aktem, a staje się doświadczeniem duchowej przemiany, które wzmacnia wiarę i odnawia nasze siły do stawiania czoła codziennym wyzwaniom. W tym przewodniku omówimy siedem kluczowych kroków, które pomogą uczynić modlitwę bardziej znaczącą. Każdy krok to zaproszenie do refleksji nad tym, jak możemy przemienić nasz moment modlitwy w prawdziwe spotkanie z Bogiem. Od wyboru miejsca po szczerość słów, każdy aspekt przyczynia się do głębszego doświadczenia wspólnoty z Bogiem. Pamiętaj, że Bóg nie wymaga od nas doskonałości. Nie oczekuje wyszukanych słów ani nienagannych modlitw, ale szczerych serc. Liczy się pragnienie szukania Go. Dlatego nie martw się formą, ale sercem stojącym za modlitwą.
Z taką perspektywą odkryjesz, że modlitwa nie jest jedynie odosobnionym momentem, ale praktyką, która może odmienić całe twoje życie. Weź głęboki oddech, uspokój swój umysł i otwórz serce. To jest chwila, aby nauczyć się modlić z większą intencją, miłością i wiarą. Bóg na ciebie czeka. Modlitwa to jeden z najbardziej intymnych i głębokich aktów naszej duchowej podróży. Aby w pełni przeżyć ten moment, należy podejść do niego z intencją, przygotowaniem i otwartym sercem. Oto siedem kroków, które mogą wzbogacić Twoją praktykę i doprowadzić cię do głębszego połączenia z Bogiem. Pierwsze, wybierz spokojne i święte miejsce. Miejsce, w którym się modlimy, odgrywa ważną rolę w naszej koncentracji i oddaniu. Wybierz miejsce, gdzie możesz czuć się swobodnie i bez zakłóceń. Może to być kąt w domu, przestrzeń na świeżym powietrzu lub nawet kaplica. Dodanie symbolicznych elementów, takich jak świeca czy Biblia, może pomóc w stworzeniu atmosfery czci. To specjalne miejsce stanie się Twoim osobistym sanktuarium na spotkania z Bogiem, gdzie możesz poczuć się bardziej związany i otwarty na Jego obecność. Drugie, ustal regularny czas. Konsekwencja jest kluczem do stworzenia nawyku modlitwy. Zarezerwuj konkretny czas w ciągu dnia na modlitwę. Czy to o świcie, gdy świat jeszcze milczy, czy wieczorem przed snem, znajdź moment, który pasuje do Twojej rutyny. To nie tylko gwarantuje, że poświęcisz czas Bogu, ale także tworzy codzienne oczekiwanie, wzmacniając Twoją duchową dyscyplinę. Pamiętaj, że regularność jest ważniejsza niż długość. Nawet kilka minut codziennej modlitwy może przemienić Twoją relację z Bogiem. Trzecie, medytuj nad Pismem Świętym. Przed rozpoczęciem modlitwy przeczytaj fragment Biblii. Pismo Święte to żywe Słowo Boże, które może przygotować Twoje serce do modlitwy. Wybierz werset lub rozdział, który odnosi się do Twojej obecnej sytuacji i rozważ go. Ta praktyka nie tylko ukierunkowuje Twoje intencje, ale także dostarcza inspiracji i pociechy. Biblia jest niewyczerpanym źródłem mądrości i boskiego połączenia, a włączenie jej lektury do modlitwy sprawia, że ten moment staje się jeszcze bardziej znaczący. Czwarte, zastanów się nad swoimi intencjami. Zanim zwrócisz się do Boga, poświęć chwilę na zastanowienie się, co chcesz powiedzieć. Jakie troski, podziękowania lub pragnienia są w Twoim sercu. Ten moment introspekcji pomaga uporządkować myśli i nadaje autentyczność Twojej modlitwie.
Bóg ceni szczerość, a wyrażając swoje emocje jasno, tworzysz przestrzeń uczciwości i zaufania w Jego obecności. Piąte, zacznij od wdzięczności. Wdzięczność jest podstawą potężnej modlitwy. Zanim przedstawisz prośby lub troski, poświęć chwilę na uznanie błogosławieństw w swoim życiu. Od największych osiągnięć po najmniejsze szczegóły dnia codziennego, dziękowanie Bogu pokazuje pokorę i uznanie, że wszystko pochodzi od Niego. Wdzięczne serce otwiera drzwi na nowe błogosławieństwa i tworzy postawę nadziei oraz radości. Szóste, proś o przebaczenie z szczerością. Uznanie naszych błędów jest kluczowym krokiem w modlitwie. Przedstaw Bogu swoje niedoskonałości i proś o przebaczenie za chwilę, gdy oddaliłeś się od Jego dróg. Nie chodzi o potępienie siebie, ale o szukanie Bożego miłosierdzia z żalem w sercu. Dzięki temu doświadczasz uwolnienia od ciężaru grzechu i duchowego odnowienia potrzebnego do dalszej drogi. Siódme, rozmawiaj i słuchaj z wiarą. Modlitwa to nie tylko mówienie do Boga, ale także słuchanie tego, co On ma do powiedzenia. Przedstaw swoje prośby i troski z ufnością, ale zostaw chwilę ciszy, aby słuchać. Często Bóg odpowiada nam w subtelny sposób, poprzez myśli, uczucia lub nawet wewnętrzny pokój. Ten głęboki dialog wzmacnia Twoją wiarę i przypomina Ci, że nigdy nie jesteś sam, ponieważ Bóg zawsze kroczy obok Ciebie.